Od samego zarania, poprzez wszystkie epoki, wydarzenia, które kształtowały historię. Świat nosił w sobie obraz ciebie. Istniałeś w jego zamyśle. Ludzkość wznosiła pomniki swojego geniuszu. Pojawiali się i przemijali kolejni przywódcy. Teraźniejszość spotkała się z przeszłością. Tworzyły się mity, rodziły legendy. A świat czekał na ciebie. W końcu jesteś. Zanurz się w rzeczywistość. Nie bądź obojętny. Patrz, dotykaj, słuchaj. Świat woła cię po imieniu. Dlatego Discovery Civilisation zmienia się w Discovery World. Od osiemnastego kwietnia.